210. Ciekawy jestem, jak pójdzie. 10 cm to jest styropianu. No i murów jest tu kawałek. Będzie trochę zabawy. No ale trzeba to zrobić. Trzeba to zrobić. Tam zacząłem murować ścianę. Nie pamiętam, czy wam wrzucałem odcinek, czy nie, bo ostatnio mało wrzucam odcinków z różnych powodów, o których wam powiem niedługo, ale na razie po prostu skupmy się na tym, bo roboty jest masakrycznie dużo ostatnio, a około marca, kwietnia chcę budować kolejny dom. I mam dla was niespodziankę, byłem wczoraj w starostwie, załatwiłem bardzo fajny temat dla osób, których interesuje to, żeby od razu góra była użytkowa. Żebyście nie musieli robić zmiany sposobu użytkowania, więc udało mi się załatwić taki temat. Oczywiście opowiem wam o tym temacie, ale w swoim czasie. Po prostu to była dla mnie przez ostatni tydzień taka fajna opcja do ogarnięcia i udało mi się, żebyście nie musieli zmieniać sposobu użytkowania. Dobra, pierwsze nacięcie. Czekajcie, muszę jakiś śmietnik zrobić. Będę tego zbierał po podwórku. O, tu się narzuca. Najtańszy klej elewacyjny. I zobaczcie. I też słyszałem, jak robiłem, ktoś mi powiedział, że nie zagruntowałeś ścian, to odparzę za pół roku. Myślenie.
Patrz. Chyba, nie wiem co. Klej się trzyma. O. Trzyma się. I będziemy dawać do góry. Trochę do dupy.
Tak to wyszło. Trochę tutaj gruzu posprzątałem, bo nie dało się przejść. Tam muszę odkuć, bo jak murowałem, to gdzieś ten przewód musiałem podgiąć, ale to albo go wymienię całkowicie, bo muszę i tak się w ścianę z nim wkuć. Dobra, czyli tak, tu na zero. Do tyłu. Przymiarka. I łapiemy pianką punktowo. Niech ona sobie tężeje, a ja biorę się za cement i trzeba tu podmurować. Pianka powinna gdzieś tak w ciągu pół godziny już delikatnie związać. Później tylko kołeczki. I liczę, że drzwi za godzinę staną. Równiutko. Pamiętajcie, żeby sprawdzać sobie 20 razy, nawet po zapianowaniu. Należy sprawdzić, bo to zawsze pianka pręży. O, widzicie? Zawsze delikatnie sobie sprawdzać, zweryfikować, co trzeba poprawić. Później nawet jak zapianujecie, to jeszcze raz sprawdzić. Nawet mówię, jak dacie kołki na maksa, żeby to stało sztywno, zawsze gdzieś to może się delikatnie ruszyć. To żeby sobie zweryfikować. Dobra, tu delikatnie podciągnę na prawo i pianujemy punktowo. Pewnie gdzieś tu, tam u góry, żeby stanęło, tam w rogu i tu gdzieś na dole, żeby one po prostu stanęły już sztywno. Dopiero mam czas, żeby murować, bo nie wiem, co się dzieje, ale chyba postanowienia noworoczne weszły, typu będę budował dom, bo codziennie mamy, powiem wam, że codziennie mamy straszne oblężenie, jak chodzi o ten domek. I niekiedy mamy tak, że czas mam dopiero powiedzmy wieczorkiem. I teraz tak godzinę mi zeszło wcześniej, po czym miałem przerwę dla gości 2 godziny. Więc pozdrawiam was i zapraszam w sezonie letnim. Jeszcze raz zobaczycie wtedy, jak wygląda fajnie tutaj. No bo jednak w zimie to w zimie. Dobra. Chyba za mało. Troszkę za mało. Teraz się poprawi. O, gdzieś nie spadło.
O, szybko trzeba było obmurować. O. Okej. Szybko powinno związać. Gotowe. Drzwi stoją, są zamknięte. Teraz nie wolno tego otwierać przez najbliższe 2-3 godziny, bo pianka będzie się prężyć i może ościeżnicę pokrzywić. Dlatego musi to postać. Jutro zrobimy sobie próg. No i obrobimy dookoła, bo odetniemy nadmiar pianki. Bo ja wychodzę z takiego założenia, że lepiej odciąć ten nadmiar, niż jak ma brakować, a to jest właśnie przykład tego, o czym wam mówię. Tak firma zakładała okno. Możecie zobaczyć, ile było pianki. Tylko po rogach, a środki są puste. Dlatego u mnie było to samo w tamtym domu. Dlatego następnym razem, jak będę zamawiał jakieś okna, każę je po prostu przyłożyć, a ja je zapianuję osobiście. I wtedy nabiorę tutaj wszystko napełnię całe. Tak jak u mnie, aż się wylewa z jednej, z drugiej strony. Drzwi są obłożone folią montażową, dlatego im nic nie będzie. I po prostu będę pewny, że jest szczelnie i przede wszystkim będzie to trzymało. Jutro jak będzie można je otworzyć, to zakołkujemy z jednej i z drugiej strony, żeby one były już stabilne. Teraz nie ma co tego robić, bo jak ktoś nie ma umiaru, to może pokrzywić ościeżnicę, a jak jutro będzie ściśnięte pianką, to nie ma szans, żeby tego uszkodził. Dlatego widzimy się już jutro i będziemy wykuwać jeszcze tam otwór na wentylację. Prawdopodobnie 200, bo takie są normy, jak chodzi o to pomieszczenie i ten piec. Dlatego jutro będziemy o tym myśleć. Na razie ja się z wami żegnam. Uciekam. Trzymajcie się, cześć.